Siemanko! Witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Kuba, a dzisiaj mam zamiar włączyć się po bardzo osobliwych miejscach Gdańska. Między innymi przejdziemy przez Królewską Dolinę. Spróbujemy znaleźć źródła Świętego Zdroju, który podobno kiedyś miał magiczne moce. A na koniec skończymy w Parku Jaśkowej Doliny. Po drodze oczywiście postaram się pokazać Wam jak najwięcej i troszeczkę opowiedzieć. Aura przepiękna, spadł pierwszy śnieg, więc mam nadzieję, że będziemy mieli przyjemny spacer. Zapraszam. Jeśli kiedykolwiek podróżowaliście ulicą wileńską lub grodzieńską w Gdańsku, na pewno przykuły Waszą uwagę takie ładne domki jednorodzinne, dzisiaj już czasem dwurodzinne, z okiennicami, w niektórych miejscach z lukarnami. Bardzo przyjemna, cicha okolica. Otóż ta osada nazywa się dzisiaj Diabełkowem. Jest to historyczna nazwa jeszcze z małej osady. Z małej osady wiejskiej, które tutaj kiedyś była historycznie. Ale ma też ona trochę ciemną kartę swojej historii, ponieważ to, osad, to osiedle, które dzisiaj widzicie, tych domków, zostało zbudowane dla niemieckiego arbeitsfrontu. Członków NSDAP, którzy tutaj mieszkali przed wojną nazywała się ta osada Osadą Alberta Forstera No po wojnie powrócono do tej nazwy diabełkowo i co ciekawe Polacy, którzy tutaj się sprowadzili stworzyli tutaj taką kolonię artystów bardzo wielu artystów mieszka jeszcze do dzisiaj Jesteśmy przy głównym punkcie naszej wycieczki doszliśmy do Doliny Królewskiej przed nami Stawik, a za nim klasycystyczny dworek, pochodzący jeszcze z początku XVIII wieku, choć tak naprawdę pierwotnie istniał tu dwór jeszcze wcześniejszy, ale podczas wojen napoleońskich został zniszczony. Całość dworu otacza bardzo ładny park, w którym znajdują się trzy stawy na różnych tarasach. Jeden, który jest teraz przede mną, ale przede mną też znajduje się górka. Tam jest kolejny staw. W dalszej części, tam niżej, właśnie za tym trawnikiem, kolejny. A obok mnie jeszcze jeden strumyk jeszcze jedno źródło. Z takim kaskadowym wodospadem. z którego cały czas siąpi się woda. Miejsce, które znajduje się praktycznie w samym środku miasta, a do dziś jest bardzo mało znane przez gdańszczan, nie mówiąc już oczywiście o turystach. Cała jego historia wzięła się od bogatego gdańskiego kupca, filantropa, biznesmena, ale też miłośnika nauk, i wielkiego dobroczyńcy, który nazywał się Zachariasz Zapio. On wykupił sobie kawał terenu od ówczesnej wsi Suchanino, ponieważ te tereny, które, w których jestem, wtedy należały do wsi Suchanino. Dzisiaj jest to część dzielnicy Wrzeszcz. Zakupił te tereny i zbudował właśnie tutaj dwór. Dwór, który pierwotnie miał formę barokową. Tak jak mówiłem dzisiaj w zmienionej formie. Klasycystyczne wojny napoleońskie spowodowały, że dwór został zniszczony, chociaż zachowało się trochę jego wyposażenia, wcześniejszego, które podobno nawet istnieje do dzisiaj. Niestety nie da rady wejść do tego budynku, będzie mi ciężko, gdyż tutaj dzisiaj znajduje się przedszkole. Widać, że nie jest to może najlepiej zadbany dwór, ale wiadomo, że takie instytucje. Mogą nie mieć pieniędzy, żeby wszelakie renowacje wykonywać. Ważne, że coś się dzieje i chociażby od wewnątrz dwór jest konserwowany. No a ja jeszcze postaram się wyjaśnić, skąd się wzięła w ogóle nazwa królewska dolina. Otóż w 1677 roku Zachariusza Zapio w tym dworze odwiedził Królian III Sobieski. I to on przede wszystkim Zachariusza Zapio zwolnił z podatków, żeby nie musiał płacić za ten dwór, ale jeszcze doradził mu, żeby właśnie z tego strumyka, który widzieliśmy wcześniej, pobierał wodę do swojego piwa, które wytwarzał. Albo zapomniałem wspomnieć, że oczywiście Zachariusz Zapio także był browarnikiem. No i ta nazwa przyległa... Do tego miejsca i utrzymuje się do dzisiaj. Potok, który płynie nieco niżej, przez całą dolinę, wypływa spod trzech lip. Tam, gdzie jest park naukowo-technologiczny, nazywa się Królewskim Potokiem. A ten strumyk, który tutaj właśnie wypływa, jest jednym z tych strumyków, które wierzono, że posiada lecznicze możliwości. Tak lecznicze. Że w tym miejscu pod koniec XVIII wieku, w tym dworku, ale także w tych ceglanych budynkach, które gdzieś teraz widać pomiędzy drzewami, umieszczono zakłady dla ociemniałych. Niewidome dzieci, ale także później dorośli przyjeżdżali tutaj, aby przede wszystkim uczyć się alfabetu Braille'a, uczyć się różnych nauk, ale także dzięki tym magicznym działaniom wody dochodzić do lepszej sprawności fizycznej. Tak właśnie wygląda wjazd od strony ulicy Sobieskiego. Szpaler drzew, a na koniec brama. Jeszcze parę lat temu na szczytach tych bram istniały kule. Widziałem na paru zdjęciach, zrobię może wrzutkę Tutaj na filmiku, jak mniej więcej to wyglądało, ale dzisiaj widzę, że już tych kul nie ma. A jeszcze wam pokażę już wspomniany przede mnie potok królewski. On przepływa bliżej ulicy Sobieskiego. Nie ma połączenia z parkiem. Gdyż właśnie stawy parkowe zasilane są przez wodę tego magicznego źródła. Tego zdroju. Przejdziemy sobie bramu tak jak należy i za sekundę jeszcze pokażę Wam dworek od frontu. Tak właśnie dworek prezentuje się od frontu. Zachowana okiennice, nad wejściem balkon zawieszony na czterech kolumnach. Po lekkiej renowacji na pewno byli śniły. I na koniec zabudowania, które znajdują się na tyle dworu. Były to budowle tego zakładu dla uciemniałych, o których wam już wspomniałem które istniał tutaj pod koniec XIX wieku. Dziś jest to dom asystenta Gumedu, czyli nauczycieli akademickich. Naszego Uniwersytetu Medycznego. A my płynnie przechodzimy do miejsca, które też dzisiaj chcemy zobaczyć. Jesteśmy na ulicy Do studzienki. No i dzisiaj chcę Wam opowiedzieć, skąd w ogóle ta nazwa się wzięła. Zatem nazwa Do studzienki osi się od świętego zdroju, który tutaj się mieścił. Tak właśnie po niemiecku brzmiała nazwa tego dworu, który teraz widzicie. Niestety dziś dwór jest w ruinie, a pochodzi z 18, z końca XVIII wieku. I fajnie jakby go odnowiono. Plany oczywiście toczą się już od wielu lat, ale na razie nic się w nim nie dzieje. Podejdziemy sobie potem od drugiej strony, żeby zobaczyć go więcej. Leżą w charakterystycznym miejscu koniec ulicy Traugutta, obok Akademik PG i Biuro Wirtualnej Polski. Ale najpierw ja pójdę spróbować poszukać śladów tego świętego zdroju. Szukałem w domu na mapach czy gdzieś jeszcze znajdziemy źródła tego świętego zdroju. Żadna mapa niestety tego nie posiadała, zatem potem zacząłem Wertować bibliografię, którą miałem w domu, i okazało się, że jest masa sprzecznych informacji. Niektórzy twierdzą, że ten święty zdrój to właśnie ten stromek, który wypływał z dworu w Dolinie Królewskiej, który Wam już pokazałem, ten kaskadowy wodospadzik, że to właśnie ten. No ale z drugiej strony mamy zdrój, mamy dwór Święty Zdrój, który jest w kompletnie innym miejscu. I to trochę mi nie daje spokoju, ponieważ twierdzono, że wodę pobierano z okolic Świętego Zdroju. I tutaj dotarłem do kolejnej informacji. Otóż do kolejnego takiego dworkowego domu, on już jest z czasów późniejszych, ale w czasach międzywojennych produkowano grańską wodę stołową. Właśnie pisząc, że pobierano ją z pobliskiego stawu i ze studni, którą gdzieś tutaj zlokalizowano, znaczy bardziej pewnie ze studni niż ze stawu. A potem jeszcze znalazłem informację, że jeszcze w czasach PRL-u tutaj powstawała ta woda. Znalazłem nawet na Allegro aukcję, w której można kupić butelkę. Wrzucam oczywiście przybitkę na filmiku, żebyście zobaczyli. No i właśnie na tej aukcji znalazłem informację, że tą wodę produkowano w tym dworku. W terenie, który przeszedłem dookoła nie znalazłem żadnego śladu, żeby woda skądś się piła, Więc najprawdopodobniej jest to stawik, który znajduje się teraz przy tym dworku. Który też Wam zaraz wrzucę na filmiku. Pytanie: może był ktoś, kto odkrywał tutaj te tereny i wie, skąd ta woda się wzięła? Chętnie bym spróbował po prostu tej wody gdańskiej świętej, wody ze świętego zdroju. Na pewno ma magiczne moce. Dworek zdecydowanie czeka na lepsze czasy. Na szczęście się uchował i jeszcze można z niego wiele zrobić. Ale zdecydowanie widać, że nie za dużo się tu dzieje. Został zabezpieczony, żeby po prostu dalej nie niszczał. Do dziś posiada bardzo ładny mansardowy dach, czyli z takim załamaniem. Kolumnadę, balkonik Tympanony nad oknami Czyli te takie trójkątne szczyty nad oknami, ale nic się tu nie dzieje. Po wojnie zrobiono tutaj po prostu mieszkania, a jak to często bywa w takich przypadkach, po prostu ludzi nie stać, żeby zadbać o budynek. Później wiem, że miało tutaj powstać jakieś centrum rzemiosł. Budynek należał do miasta, ale w tym kierunku też się nic nie wydarzyło. No a dzisiaj należy do Europejskiego Centrum Konserwacji Zabytków, czy jakoś tak? Zaraz wrzucę poprawną nazwę, jeżeli się myliłem. I czeka na lepsze czasy. A nieco wyżej, nad dworkiem, znajduje się. Cmentarz żydowski, a raczej jego pozostałości. Niestety na aura nie sprzyja takim spacerom. O ile, jeśli chodzi o widoki, to jest super, bo drzewa, które nie mają liści, odsłaniają wiele. To niestety te liście, które spadły. Trochę przeszkadzają w innej eksploracji, chociaż widać tutaj jeszcze masę różnych kamieni, różnych pozostałości po grobach, czy to innych elementach, po macewach, które się tutaj znajdowały. Z tym cmentarzem była związana pewna afera. Otóż. Odkryto, że na jedno ze wzgórz prowadzące właśnie w Parku Jeżkowej Doliny ze starych macew zrobiono schody. No i oczywiście była afera, że jak tak można i wszystko. Ale suma summarum okazało się, że groby są katolickie, niemieckich katolików, którzy tutaj kiedyś mieszkali. No afera już była mniejsza ale tak trochę dziś nam łatwo jest sądzić ludzi za to co zrobili a ja bym nie chciał stawiać się w ich miejscu po roku 45 i to co się działo Kolejna jakaś grota. O, i chyba ktoś tu sobie urządził mieszkanko nawet. Tymczasowe. Wspinam się na górki w Parku Jaszkowej Doliny. Jednym z moich ukochanych miejsc, jeżeli chodzi o spacery. Ze wzgórz rozpościerają się bardzo fajne widoki na miasto. No A sam park leży praktycznie w centrum wrzeszcza, zatem jest do niego bardzo blisko. No i każda z tych górek, na których znajdują się te punkty widokowe, ma swoją nazwę. Jeżeli kiedykolwiek będziecie się zastanawiać, skąd te nazwy się wzięły, to śpieszę tłumaczyć. Zazwyczaj są to. Wzgórza nazwane albo po osobach zasłużonych dla Jaszkowej Doliny oraz Wrzeszcza tych terenów lub są nazwane po niemieckich cesarzach lub ich następcach lub w ogóle członków rodziny Hohenzollernów. Chociażby Królewskie Wzgórze. Ale o Królewskim Wzgórzu powiem na koniec, gdyż chcę jeszcze do niego dojść. A za chwilę chcę Wam pokazać stosunkowo młode miejsce, pamiątkowe, o którym też wciąż niewiele osób wie. Pamiątkowy brzozowy krzyż lotników Rafu, którzy rozbili się tutaj w lipcu 1942 roku podczas nalotu bombowego na niemiecki Danzig. Oczywiście pamiętamy, że wtedy Gdańsk należał do III Rzeszy. Był stosunkowo bezpieczny w większość wojny, gdyż nie znajdował się w zasięgu brytyjskich bombowców. Jednak później sytuacja się zmieniła i dwukrotnie dochodziło do bombardowania Gdańska. Celem oczywiście była stocznia, która w tamtym czasie była bardzo ważnym miejscem produkcji ubotów. No i właśnie tego dnia 26 Lancasterów nadleciało nad Gdańsk. Ich atak nie był skuteczny na tyle, ile miał być skuteczny. Wprawdzie zginęło 90 Gdańszczan, doszło do zniszczeń, ale te najważniejsze cele nie zostały zniszczone. Dwa Lancastery już nigdy nie wróciły z powrotem do Wielkiej Brytanii i właśnie jeden z nich rozbił się tutaj. Bardzo długo zastanawiano się gdzie dokładnie i bodajże 2-3 lata temu o ile się nie mylę, był to pan Urban. W końcu znalazł to miejsce, gdzie 11 lipca 1942 roku siedmiu lotników skończyło swój żywot. A dziś mamy tutaj taki pamiątkowy krzyż. Dochodzę do ostatniego punktu naszej wycieczki. Królewskie wzgórze, znane też jako wzgórze Sobudki, znane też jako ślimak. Wszystkie trzy nazwy poprawne. Ślimak, oczywiście od tego ślimaka na samym szczycie, na którym mamy dzisiaj punkt widokowy. Królewskie wzgórze od króla. Tym razem już nie od Sobieskiego czy Augusta II Mocnego, który także zresztą w królewskiej dolinie i w dworze wizytował a od króla Fryderyka III Wilhelma, czyli od króla Prus. Cały park Jeszkowej Doliny zorganizowany był na początku XIX wieku przez pana Jana Labesa no i trzeba było nadać imię temu wzgórzu, a że wtedy Gdańsk należał do Prus, no to oczywiście musiał być król, który aktualnie panuje w Gdańsku. Samo wzgórze jest o tyle ciekawe, że jesteśmy teraz 98 metrów nad poziomem morza. W której także wykarczowano parę drzew, żeby pojawił nam się taki widok na Gdańsk. No głównie na tereny przemysłowe w tle, a na pierwszym planie zabudowania Politechniki Gdańskiej. Ale samo wzgórze i park jest o tyle ciekawe. Gdyż ma jeszcze ono trzecią nazwę, Sobudkę. Ona już została nadana za czasów polskich, ale wiąże się z tradycją, która pojawiła się razem ze zorganizowaniem tutaj parku. Otóż blisko, otóż blisko Nocy Świętojańskiej odbywał się festyn na dole tego wzgórza. Jeżeli zeszlibyśmy teraz byśmy tą ścieżką, którą widzimy przede mną, dotarlibyśmy do. Polany festynowej. Wieczorem odbywały się festyny, a później przychodzono tutaj na górę, żeby o północy rozpalić ognisko, żeby puszczać później fajerwerki i celebrować najkrótszą noc w roku, a zarazem najdłuższy dzień. Z ciekawostek, jeszcze na temat tego wzgórza, to z tej strony do lat 70. istniał tor saneczkowy. Szkoda, że nie istnieje dzisiaj, bo na pewno fajnie byłoby pozjeżdżać tutaj na Sankach. Słuchajcie, na dziś to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało, a jeśli tak, to dajcie subika, komentarz e, lub piszcie z jakimikolwiek pytaniami. E, oczywiście dla chętnych, jak zwykle. E, jeżeli do mnie napiszecie, to prześlę Wam mapkę z zaznaczonymi punktami, które dzisiaj odwiedziłem. No i do zobaczenia, na pewno w przyszłości Niedalekiej mam nadzieję pokażę Wam drugą stronę Jaśkowej Doliny, park. No i być może przejdziemy się kawałkiem tej jednej z gdańskich ładniejszych e, ulic. Tymczasem na razie.